Dzień dobry, kochani, z tej strony wasz Sebastian. Miło mi was widzieć w ten piątkowy dzień, wieczór. Mam nadzieję, że walentynki upłynęły wam miło. I tego się trzymajmy. Dzisiaj przygotowałem dla was wiersz zatytułowany Zwariowałem. Tak bardzo spragniony jestem ciepła Twojego ciała. Nie mogę przestać myśleć, ma dusza zwariowała. Wciąż jesteś w mojej głowie i czuję smak pocałunków, tych, o których marzę. Wariuję, pomocy, ratunku. Próbuję nie myśleć o Tobie, walczę z myślami ze sobą. A może powiesz do mnie choć coś, choćby ciepłe słowo? Ukrywam pragnienia, to boli. Udaję, że nic się nie dzieje. Nie mogę przecież tak dalej żyć i patrzeć na Ciebie. Czy miną mi dreszcze i myśli, a może Ty także to czujesz? Być może się boisz jak ja, że dusza Twoja zwariuje. Co będzie, to będzie i tyle, bo przyszłość jest zapisana. Los, jeśli zechce, pozwoli połączyć duszę i ciała. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli. Zawsze oczekujecie, że powiem coś mądrego potem. Trudno jest cokolwiek powiedzieć, jeśli człowiek zwariuje, prawda? Powiedzmy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za Wasze polubienia, za Wasze obserwacje, za Wasze komentarze i udostępnienia. I dziękuję za komentarze z gwiazdką na Facebooku tak zwane, które wspierają moją działalność i powodują, że będę mógł być może wydać tomik. Mogę powiedzieć tylko tyle. Mam nadzieję, do zobaczenia za tydzień, kochani. Pozdrawiam, całuję, Sebastian.